Bank Millennium po latach sporów o kredyty frankowe wchodzi w nowy etap. Analitycy spodziewają się mocnej poprawy wyników w dwa tysiące dwudziestym szóstym, a rok później liczą na pierwszą od ponad dekady dywidendę. Ja nazywam się Rafał Leszek i zapraszam na nowy odcinek StockWatch kropka p l. Jednocześnie, jeżeli mielibyście jakieś inne akcje, które chcielibyście również, żebyśmy dla Was przeanalizowali, dajcie nam znać o tym w komentarzach, pisząc jednocześnie, dlaczego akurat wybieracie tą akcję. A teraz już zaczynajmy. A partnerami kanału są Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska, Dom Maklerski Navigator oraz Dom Maklerski Noble Securities. Realizacja planu naprawczego i wysokie stopy procentowe w ostatnich latach nie tylko postawiły Bank Millennium na nogi, ale też uczyniły z niego jedną z najlepszych inwestycji na G P W. Na przestrzeni pięciu lat akcje banku podrożały o ponad pięćset sześćdziesiąt procent. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku notowania urosły o blisko osiemdziesiąt procent i wciąż są w grze o nowe historyczne szczyty. Bank Millennium jako jedna z pierwszych spółek na giełdzie papierów wartościowych już podzielił się pełnym raportem za trzeci kwartał. Najnowsze dane potwierdziły dotychczasowe trendy i wpisały się w konsensus zebrany przez P A B Biznes. W trzecim kwartale bank wypracował trzysta czterdzieści pięć milionów złotych zysku netto przy solidnej działalności podstawowej i malejących, choć wciąż podwyższonych kosztach portfela kredytów C H F. Wynik netto był osiemdziesiąt jeden procent wyższy w ujęciu rokrocznym, o cztery procent lepszy niż kwartał wcześniej i zaledwie milion złotych niższy niż oczekiwali analitycy. Wzrosty w trzecim kwartale napędzał głównie segment korporacyjny. Dochody odsetkowe w segmencie kredytów dla firm urosły o sześć procent kwartał w kwartał. Jednocześnie w detalu ciążył spadek portfela hipotek we franku szwajcarskim i wciąż niska nowa sprzedaż hipotek w polskiej złotówce. Wpływy prowizyjne podbiła większa sprzedaż produktów inwestycyjnych. Aktywa urosły o dziewięć procent kwartał w kwartał do ponad czternastu miliardów złotych, w tym ponad dziesięć miliardów złotych w Millennium T F I, a także stabilna bankowość codzienna. Koszty frankowe dalej są odczuwalne, ale jednak maleją. Wskaźniki kapitałowe Millennium poprawiły się kwartał w kwartał. Na koniec września współczynnik T C R dla grupy wyniósł szesnaście procent, a współczynnik Tier jeden czternaście i cztery dziesiąte procent. Jak ocenił Sobiesław Kozłowski, analityk Noble Securities. Wyniki oceniam neutralnie, choć wycena banku jest niska, więc flowy mogą wspierać wzrost wycen banków. A w reakcji na wyniki analityk biura maklerskiego mBanku obniżył rekomendację dla Millennium z kupuj do trzymaj i podniósł cenę docelową do szesnastu i pół złotego. Jak zaznaczył, obecny kurs akcji w dużej mierze odzwierciedla już oczekiwaną poprawę wyników. Jak zaznaczył w raporcie z dwudziestego siódmego października Michał Konarski, analityk biura maklerskiego mBanku, podnosimy dwunastomiesięczną wycenę do szesnastu złotych pięćdziesięciu groszy, ale obniżamy rekomendację do trzymaj.
Widoczna poprawa wyników i silna dynamika zysków są już w znacznym stopniu zdyskontowane przez rynek. Widzimy ograniczony potencjał wzrostu kursu przy obecnej wycenie. Jeszcze wyżej akcje Banku Millennium wycenia Dom Maklerski BOŚ. Michał Sobolewski w raporcie z siedemnastego października utrzymał fundamentalną rekomendację kupuj z ceną podwyższoną do siedemnastu złotych sześćdziesięciu czterech groszy. Prognozy analityka zakładają silny wzrost zysków netto z dziewięciuset pięćdziesięciu milionów w dwa tysiące dwudziestym piątym do ponad dwóch i dwóch dziesiątych miliarda złotych w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Jak zaznaczył Michał Sobolewski, analityk Domu Maklerskiego BOŚ w raporcie z siedemnastego października, przyszły rok powinien przynieść zakończenie długotrwałego okresu sporów sądowych dotyczących kredytów we frankach szwajcarskich. Moment długo wyczekiwany, który może wiele zmienić w sytuacji Millennium. Wzrost zysków oznacza większe zatrzymane zyski i wzmocnienie bazy kapitałowej, co naturalnie wesprze dalszy rozwój portfela kredytowego. Ekspert podkreśla, że po rozwiązaniu problemów prawnych bank zyska przestrzeń do zwiększania wolumenów kredytowych oraz poprawę marż, mimo że sektor wchodzi w okres niższych stóp procentowych. W raporcie wskazano, że Bank Millennium ma jedną z najniższych wrażliwości na zmiany stóp procentowych w branży, a w średnim terminie powinien korzystać na wzroście popytu kredytowego i odbudowie akcji pożyczkowej. Jak ocenia Michał Sobolewski, wyzwania związane z portfelem kredytów hipotecznych we frankach szwajcarskich powinny w dużej mierze wygasnąć już w przyszłym roku. W perspektywie dwóch lat strategia banku przewiduje powrót do wypłat dywidendy, co może przyciągnąć nową grupę inwestorów. mBank prognozuje, że zysk netto Millennium wzrośnie z jeden i szesnaście setnych miliarda złotych w dwa tysiące dwudziestym piątym do niemal jeden i dziewięćdziesiąt pięć miliarda w dwa tysiące dwudziestym szóstym i dwa przecinek czterdzieści cztery w dwa tysiące dwudziestym siódmym, co też przełoży się na wzrost rentowności kapitału własnego z trzynastu i ośmiu dziesiątych procent w dwa tysiące dwudziestym piątym do dziewiętnastu, a nawet dwudziestu procent w latach dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem. Michał Konarski wskazuje jednak na ryzyka podatkowe i polityczne, które mogą ograniczyć potencjał zysku. Jak czytamy w analizie Biura Maklerskiego mBanku, nie uwzględniamy jeszcze zmian w C I T i podatku bankowym, które czekają na podpis prezydenta. Ich wprowadzenie mogłoby obniżyć naszą wycenę do niecałych piętnastu złotych za akcję. Dodatkowo ewentualne działania redystrybucyjne, takie jak wakacje kredytowe czy limity stóp hipotecznych, mogą mieć istotny wpływ na Millennium z uwagi na jego silny profil detaliczny. A eksperci są zgodni, że dwa tysiące dwudziesty szósty rok może przynieść istotną poprawę sytuacji Millennium. Zakończenie większości spraw dotyczących kredytów frankowych pozwoli bankowi ograniczyć rezerwy, uwolnić kapitał i poprawić wskaźniki wypłacalności. To z kolei otworzy drogę do pierwszej od lat wypłaty dywidendy. Dom Maklerski BOŚ spodziewa się jej w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku zysków za dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Jak czytamy w raporcie Domu Maklerskiego BOŚ, powrót do wypłaty dywidendy w dwa tysiące dwudziestym siódmym może być dla inwestorów sygnałem, że Millennium ma za sobą najtrudniejszy etap i wchodzi w fazę stabilnego wzrostu. A według prognoz mBanku wskaźnik wypłaty zysków w dwa tysiące dwudziestym siódmym wyniesie trzydzieści pięć procent, co też da stopę dywidendy na poziomie około trzech procent.
To umiarkowany, ale symboliczny powrót banku do polityki dzielenia się zyskiem po latach gromadzenia rezerw na spory prawne. Sektor bankowy przez ostatnie lata generował rekordowe zyski i płacił gigantyczne dywidendy, jednak w tym roku potencjał sektora ogranicza cykl obniżek stóp procentowych. Perspektywy sektora bankowego na dwa tysiące dwudziesty szósty rok są mieszane. Z jednej strony niższe stopy procentowe ograniczą wynik odsetkowy, który w ostatnich latach był głównym źródłem rekordowych zysków. Z drugiej jednak wzrost wolumenów kredytowych, poprawa jakości portfeli, a także rozwój usług prowizyjnych mogą złagodzić spadek przychodów. Dom Maklerski BOŚ podkreśla też rosnące znaczenie cyfryzacji i automatyzacji w zwiększaniu efektywności kosztowej banków. Jak czytamy w raporcie Domu Maklerskiego BOŚ, sektor stoi przed wyzwaniami. Niższe stopy procentowe i presja marżowa są nieuniknione. Banki stawiają na wzrost wolumenów, który powinien powstrzymać spadek przychodów i już teraz widać pierwsze oznaki zwiększonego popytu kredytowego. W dłuższej perspektywie banki, które zbudowały mocną bazę kapitałową i elastyczną strukturę kosztową, mogą przetrwać okres spadku marż lepiej niż konkurenci. Millennium z wysokim poziomem płynności i niską wrażliwością na zmiany stóp pozostaje jednym z faworytów w sektorze średnich banków giełdowych. Wygląda na to, że Bank Millennium po latach marazmu frankowego właśnie odbija się od dna i może zacząć swój nowy etap historii. Dajcie znać, czy rozpatrujecie akcje w kategoriach kupna, czy może jednak czekacie na bardziej atrakcyjne wyceny. Jeżeli tak, to jakie ceny Was interesują? To wszystko w tym materiale. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia w kolejnych.